Uwaga! Film nie przeznaczony dla osób wrażliwych na migające lub mocne światło. Nie należy powtarzać zachowań aktorów. Może to grozić utratą zdrowia, a nawet życia. Cześć, witam Was z tej strony Dawid i w dniu dzisiejszym trochę inny content. Spróbujemy z tego zrobić przyczepkę na quada. Zapraszam. I już wyjaśniam, co dzisiaj będziemy dokładnie robić. Dzisiaj będziemy współpracować z moim kolegą Goranem. Jak mi się uda gdzieś wrzucić, to gdzieś tu albo tu pojawi się odnośnik do jego kanału Goran Live. Wycieczki, różne inne fajne rzeczy też zapraszam. Ale wracając do tematu, przyczepka do quada. Jedna z moich prac polega na zabezpieczeniach medycznych. Zabezpieczam również na quadzie. Jedyne, czego mi brakuje, to właśnie przyczepki, żeby poszkodowanego móc w noszach bezpiecznie zwieść, przewieźć, czy cokolwiek będzie potrzebne. W związku z tym postanowiłem, że spróbujemy zrobić tą przyczepkę sami. Nie mam zielonego pojęcia, co z tego wyjdzie, czy w ogóle cokolwiek wyjdzie, czy się cokolwiek uda z tego zrobić. Główną naszą inspiracją będzie na pewno Sebastian z kanału WhatsApp. No i zobaczymy, jak wyjdzie. Plan jest mniej więcej taki, albo taki, albo jeszcze taki. <laughs> Też do końca nie wiem, który projekt, że tak powiem, uda nam się zrobić. Mam kupione amortyzatory 30 cm, mam kupiony zaczep. Czekam jeszcze, aż dojdzie mi piasty z kołami, które idą z Irlandii. No nie zdążyły dojść, powinny być jutro. Ale zaczynam już podstawę, jakby te podstawowe rusztowanie takie spróbujemy już zrobić. Mam kilka rurek, więc spróbujemy z tego coś wyrzeźbić. No i tak jak mówię, nie mam pojęcia, czy się uda cokolwiek zrobić, czy cokolwiek z tego wyjdzie, ale jestem dobrej myśli i będziemy widzieć. Całkowicie na spontanie, bez jakiegoś grubszego planu. Zobaczymy. Także zapraszam do oglądania.
No i tak jak było widać, po długich próbach udało się dyszel zrobić. Mamy dyszel 70 cm, więc w zupełności wystarczy. Na to będzie naspawana tamta rurka, która będzie już pierwszą ramą, pierwszą częścią ramy. I zobaczymy, co dalej się uda wymyślić. Udało mi się poukładać taki bardzo wstępny zarys ramy. Tutaj jeszcze będą takie skośne rurki. Tu i tu. No i to oczywiście nie będzie tak na całej długości, tylko postaram się zrobić tak, żeby te rurki były mniej więcej dotąd. Tu będzie nadbudowane. Sorry za brudne ręce, ale nienawidzę robić w rękawiczkach. Tu będzie nadbudowane nadkole. No i tu jeszcze będzie kawałek jako stopień. Całość przyczepy po długości będzie miała około 2 metry bez dyszla, 2,70 z dyszlem i szerokość 1,15 m, czyli będzie powiedzmy idealna jak quad. Quad ma dokładnie 1,17 m. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. No i tak jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj mniej więcej rusztowanko już zrobione i zaczynamy spawać. Pospawamy sobie najpierw tu ten środek, potem będziemy widzieć, jak te koła dojdą, czy ta i ta część wyleci, czy ona już zostanie. Mamy kątownik, mamy trochę spawarki, mamy Gorana. <laughs> Tak jak mówiłem, tu gdzieś, jak mi się uda, to wrzucę jego kanał. No i będziemy coś tam rzeźbić. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Do boju.
No i tak jak było widać, pierwsze spawanie za nami. Jak żeśmy mierzyli <laughs> tym naszym kątowniczkiem, naszą miarą, no to wychodzi, że kąty są równe.
Takim kątowniczkiem. Wychodzi
Tu nawet do fugi jak dopasowywujemy, to też wychodzi, że jest równo.
No, to jest ciocia Malena.
Na razie takie tyle o ile połapane, to potem będziemy szlifować, dopracowywać. No ale pierwsza część jakby za nami, pierwsze koty za płoty.
Ciocia Malena.
Lecimy z drugą stroną teraz, będziemy spawać. Od razu mówię, no nie komentujcie, że mamy taki kątownik, że mamy taką miarę. Jak to mówią, tym gramy co mamy, więc to co mamy to używamy i staramy się zrobić jak najlepiej. Efekt końcowy zobaczymy na końcu. Może to pojedzie na złom, a może rzeczywiście wyjdzie z tego to, co bym chciał, żeby wyszło. Goran spawa, bo ja absolutnie nie umiem. Więc jak będzie krzywo i będzie źle zespawane, albo rozpadnie się na spawach, to będzie tylko i wyłącznie Gorana wina. <laughs> Ale pomału do przodu. Na razie wygląda to jak rusztowanie warszawskie. No ale tu dorobimy, tam dorobimy, tu zetniemy, tam dospawamy. Będzie bajka.
No jak to mówią, 3 razy mierzone, a i tak za krótkie. I nam też tak wyszło. Tu wszystko ładnie pasuje, ale tu nam brakło ruki, bo ta musi być tu, tak mniej więcej. O, tyle nam brakuje. Na szczęście towaru dużo, więc jest z czego dosztukować. Dotniemy nową rurkę. Będzie gitara, dospawamy. No, Goran się trochę ubrudził. Lubi się powąsie podrapać. <laughs> Będzie coś z tego.
No zobaczymy, co będzie. <laughs> Mam nadzieję, że będzie coś dobrego.
Ja też mam taką nadzieję.
<laughs> No.
Oby się po drodze nie rozwaliło, to będzie pełny sukces.
No, żeby kogoś uratowało, nie?
<laughs> Tak jest.
I się przydało.
Jedziemy dalej. Zaczynamy pierwsze kąty spawać. Zobaczymy, jak się to wszystko porozjeżdża teraz. No i pierwsze kąty połapane, tak żeby się trzymało, ale nie rozjeżdżało.
Tego może nie pokazuj na razie.
Teraz trzeba będzie.
Bo to jest tak, wiesz, jak zobaczymy jakieś prawdziwe spawacze, to nam urwą łeb.
My jesteśmy zawodowcami, mogą się od nas uczyć. <laughs> Dobra, no teraz trzeba to przenieść na drugą stronę i potem tą środkową jeszcze, która będzie dospawana do dyszla.
Tylko jak będą siedzieli, <laughs> oni będą kibicować, kiedy to się rozleci, jak będzie jechać i <laughs> rozpadnie się.
Zrobimy pod filmem ankietę, <laughs> kiedy się rozleci.
<laughs>
<laughs> Ile to wytrzyma.
Kiedy to zakończy żywot? Ile to, panie, ile to będzie?
Dobra, myślimy, jak przenieść te kąty i jedziemy dalej.
No to by była idealnie na środku, nie?
Będą kąty, czy nie będą kąty?
Mam nadzieję, że będzie baja, nie? <laughs> A jak wyjdzie, to
Będą kąty, czy nie będzie kątów?
będziemy widzieć w praktyce, nie? I będziemy.
Po autostradzie to jeździć nie będzie.
Super. No.
Do góry też nie poleci.
Panie. Na razie to mi przypomina rakieta.
To będzie torpeda. <laughs>
<laughs>
Lecimy dalej.
Albo jakiś domek, ten domek bardziej, nie? Co, mierzyć będziesz?
Nie wiem, będzie. <laughs>
Będziesz pan zadowolony.
Będę. Dobra. Mierzymy, sprawdzamy.
O panie, kto ci to tak A ty to ustawiłeś teraz do linii, a?
No i dzisiejszy dzień zakończony pełnym sukcesem.
Jest wstępnie rama zrobiona. Tu jeszcze parę pierdółek trzeba dospawać. Część odciąć, tam gdzie koła będą, tu i tu. Tu będą poprzeczki jeszcze wspawane dodatkowo. No wiadomo, tam te końcówki poodcinać, poobspawywać to do końca, żeby było już tak naprawdę gites. Na chwilę obecną konstrukcja jest naprawdę pancerna, sametowa, że już chyba z 50 kg. Są naprawdę grubościenne rurki. No ale zarys już widać, już rusztowanie jest. Następnym razem będziemy już bawić się z zawieszeniem, myślę. I myślę, że może jeszcze jeden dzień i będzie cała ta brudna robota gotowa. Potem już tylko szlifowanie, malowanie. No i będziemy widzieć, jak to wyjdzie finalnie. Goran, jak myślisz, jak to wyszło?
No na razie myślę, że lepiej wyszło niż się zapowiadało. Na samym początku myślałem, że będzie porażka, a nawet to jakoś wygląda. Weź no tutaj zrób kadr na to, jak to tu wygląda.
Jest kadr na to.
Także tak się prezentuje.
Naprawdę super to wygląda, elegancko zrobione.
Nasza praca sąsiadów tak wygląda teraz.
Tak jest. Goran ze spawarą umie się obsługiwać.
No, czy umie, to nie wiadomo, ale zobaczymy, jak to będzie jeździć, gorzej jak tam wyrwie, ale chyba nie wyrwie, nie?
Także nie ma co wyrwać. To będzie pancerne, to przeżyje jeszcze nie jedno pokolenie, tak mi się wydaje.
No. Zazwyczaj prowizorki wytrzymują już, wiesz,
Także dobra, na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Zobaczę jeszcze, jak długi film wyjdzie, bo jeszcze jeden dzień będziemy robić, czy to zmontuję w jednym filmie, czy w dwóch. Jeżeli byłyby dwa filmy, to zapraszam już na kolejny odcinek. I dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!